Powiedzcie mi, czy zastanawialiście się kiedy jedzeniem żelków i paleniem papierosa? Teraz to możliwe! Z nowym papierosem nowej generacji Bambi. Wystarczy zdjąć tutaj właśnie taką gumkę, recepturkę, a w środku macie żelki. Zapalamy od tej strony. Znaczy tutaj bierzemy do mordy, zapalamy i gotowe. Z Bambi najlepiej się zaciągnąć. Polecam ja, Skrilex PLLOL. Dziękuję. Bambi. A teraz nowość od Bambi. Pojedyncze żelki, tak. Żelki Bambi. Żelki Bambi. Om nom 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 nom. Czy ja jestem idiotą? Tak, to chyba przez Bambi. Dziękuję.